Going off the railroad track. Waiting for us, riding on the southern line. Going off the railroad track. Going off the railroad track. Going off the railroad track. Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, jadę przez Wrocław. Jadę przez Wrocław ulicą Gajowicką.
Ale światło. Słuchajcie, dzisiaj jest normalnie jak w lecie. Było tak maksymalnie to z 17 stopni dzisiaj. Teraz jest 15, ale dalej fajnie. Tylko no chmurki się pojawiły. Chmurki się pojawiły. No ale już jest wieczór, nie? Też. Teraz będzie coraz ciemniej. Ciach, ciach, ciach. Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Nawet korków nie ma. Praktycznie w ogóle korków dzisiaj nie ma. No i się korek zaczyna tutaj. Dobra, trudno, nie? Nic nie poradzę. Patrzcie, jakie niebo. Jakie piękne. Jakie piękne niebo. Riding on Southern Line.
Nie, zachód słońca. Zachód słońca, proszę Państwa, jak pięknie. Co was tak mało? 69 osób, co to ma być? Więcej, więcej. Zapraszam. Więcej ludzi, więcej osób. Więcej osób ludzi. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. 69 osób, co to jest? Więcej, więcej. No pozdrawiam, dzień dobry. Nie mogę doczytać. Nie pozdrawiam. O, nie, nie pozdrawiam? A czemu nie? No to nie, no nie, to nie, bez łaski. Bez łaski, no. Pozdrawiam, nie pozdrawiam. No to nie, kurde, no. Nie, nie to nie. Przymusu nie ma. Patrzcie, jedzie ten skuter. Skuter pojechał. No, słuchajcie, skuter pojechał. I co jeszcze się dowiem od was dzisiaj? Słuchajcie Państwo, Wrocław. Lubicie Wrocław? Czy nie lubicie Wrocławia? Wspominam Wrocław bardzo ciepło. Miło było znowu zobaczyć Gajowicką. A, no właśnie, Gajowicka. No dzięki. Tak, to jest Gajowicka, róg Hallera. Skrzyżowanie z ulicą Hallera. Proszę Państwa, stoję na światłach i oczekuję na zielone, bo jest czerwone. <laughs> Ludzie dzisiaj... Tak, tak, dokładnie. Oczywiście. Tak jest. Nie inaczej. To są dawne koszary kirasjerów. <laughs> Akurat żadnych nie widzę tutaj panów w mundurach. Jest fajne zoo, tak, oczywiście. Do zoo kiedyś często chodziłem, bo miałem kartę stałego klienta, stałego, to znaczy z wstępu, taką całoroczną, że mogłeś chodzić codziennie, ile ci się chciało, tak? Płaciłeś raz za kartę całoroczną i sobie codziennie przychodziłeś do zoologu. Ta karta teraz chyba kosztuje 80 chyba złotych, ale nie wiem, czy 100, czy nie pamiętam, no. Nie jest droga. Nie pamiętam dokładnie, ale bardzo, ale się opłaca. Wystarczy dwa razy pójść, to ci się zwróci. To tak jakbyś poszedł dwa razy, <clears throat> bilety kupił normalne. To ci się zwróci. Taka karta wstępu. Dwa razy chyba wystarczy pójść.
A kiedyś miałem, to chodziłem co miesiąc. Co miesiąc chodziłem. To w 2013 roku miałem, to już 10 lat temu było. 11 lat temu. Ostatnio we wrocławskim zoologu byłem. To jest niesamowite, słuchajcie, to jest niesamowite, ale ja byłem tam ostatnio 10 lat temu. 10! Szok. Po prostu nie mogę w to uwierzyć. To jest porąbane, ale to jest prawda. Kurde, 10 lat temu. Ja pierniczę. No muszę się... I w styczniu 14 roku byłem. Strasznie dawno temu. Był taki, pamiętam, strasznie zimny dzień, był mroźny. Kurde, to od tamtego czasu ja mam takie możliwości, słuchajcie, takie techniczne w ogóle pod względem sprzętu filmowego. Ja wtedy to filmowałem takimi, no, z punktu widzenia dzisiejszej techniki, urządzeniami takimi o niskiej jakości, tak, obrazu. To nie to. Ja muszę tam kiedyś pojechać, zwierzęta jakieś fajne sfilmować, słuchajcie. Kurde, tam tyle zwierząt jest. Pięknie. Aparat wziąć i w ogóle porobić ten. No, pewnie, że tak. A jakże? Także botaniczny ogród też fajny jest. Jak ktoś się interesuje, bo botaniczny ogród jest trudny. To znaczy, nie każdy będzie botanikiem zainteresowany, tak? Dlatego, że to jest bardzo specyficzne miejsce. To może być trochę nudne dla niektórych osób, tak? Bo jeżeli ktoś się roślinami nie interesuje, to słuchajcie, to no nie znajdzie tam za bardzo takiego punktu zaczepienia, że tak powiem. Tak? Może być to trochę nudne, ale i tak polecam. Polecam, do botanika też się uda. No, jesteśmy na Racławickiej ulicy. Ulica Racławicka. Ale nie ma korków dzisiaj w ogóle we Wrocławiu. Tak jest całkiem nieźle. No, nawet powiedział, że jest dość porównywalnie do zeszłego tygodnia, jak mieliśmy te protesty, co były. Co były protesty. A dzisiaj nie, chyba nie było.
Dobra, jadę do domu, bo późno. No, ładna pogoda dziś, 15 stopni. Riding on Southern. Co tu się dzieje? Pali się coś? Autobus szkolny.